Siema, z tej strony Niko Life. Ze mną dzisiaj Kubiksal.
Siema.
No i od dzisiaj, czyli od czwartku będzie daily, no bo dzisiaj wstawiłem, dzisiaj wstawiłem już film, gdzie jeżdżę na kładzie. Na ten film no, po prostu, no i dzisiaj będzie daily od dzisiaj do niedzieli. No oczywiście z Kubiksal. No możecie wbić na jego kanał. Jego nazwa jest tu na głowie.
Tutaj.
No i dzisiaj będziemy łowić ryby, mam nadzieję, że coś będzie brało. No i czy były rybki jakieś.
No i słuchajcie, tutaj
No już na Kubiksal nagrywaliśmy coś, brało. Tam. No i mam nadzieję, że coś zabierze fajnego.
oczywiście zestawik taki nasz to
No i jeszcze szybkie info. Gdzie na trzysta subskrypcji farbuję włosy na końcówki na fioletowo.
no gdzieś tutaj.
No może.
Widzą. Zobaczcie, yy, chłopki do wody, yy, dwa ciężareczki i oczywiście haczyk.
No na przynętę.
Oczywiście nasza dzisiejsza przynęta to białe robaczki. O, dobra. Mam nadzieję, że coś nam dzisiaj weźmie.
No. Będzie ciekawy film, ciekawszy.
Dobra, robaczków mamy troszeczkę już mało, bo trochę, no troszeczkę dużo już wydrapaliśmy.
Dzisiaj Kubiksal będzie łowił. Chyba to złapało. No i widzimy się po cięciu, jak coś będzie brało. Dobra, widzowie, chyba coś bierze. Tam jest słoik. Ale się ma. O! Szło.
Idzie, idzie, idzie. Ale całego. Całego małego. Puściło.
Nie.
Nie ma. Czekaj. Ale nie wiem, czy jest ten zaczep, czy rybę, ale ona tak troszeczkę walczyła.
No, robak jest.
Cały po raz drugi. Gdzieś w to same miejsce około.
No i mam nadzieję, że ktoś... No coś zabierze, widzimy się po cięciu. Widzowie, coś brało znowu, no.
Chciałem podciąć.
No, coś brało.
Uuu! Jest ryba?
Nie, nie ma.
Ale widzowie brało. Jest przynęta? Czy co?
A, tu. Tutaj już nasza fala.
No. No to... Zobaczcie widzowie, jak Kubik ale zarzuca, bo...
A to zacznijmy tak trzeci może
No i widzimy się po cięciu, bo to nudne będzie. Widzowie, coś brało, coś brało. Znowu widzowie, po trzydziestu minutach znowu coś bierze. Znowu coś wielkie, nie ma słowika. No i znowu nic nie ma.
No,
No.
Na tym jak
Te kinki tam mogą być, jakieś rybki.
Mm.
Najbardziej tą mniejszą.
Tem cara de santa, mas na cama tu é safada. Veio pro manguinho pra poder sentar na vara.
No, by te daily fajnie wyszło.
Fica de quatro, quatro, vai tomar botada.
Uuu,
Fica de quatro.
Dobra widzowie, widzimy się po cięciu. Dobra widzowie.
Maria Gueixa se apresentando pros fachos, se apresentando pros
O dobra, jest dobrze. Ciekawe, czy coś będzie brało. O, widzimy się widzowie po cięciu, bo tak będzie nudno. Widzowie, coś brało. Znowu. Uuu. Teraz musi być. Nie, nie ma, dobra. Zawróć Kubiksal, no nie. Chyba. Padamy już. No było trochę. No gorąco było. No i teraz Kubiksal będzie.
Tem cara de santa, mas na cama tu é safada. Veio pro manguinho pra poder sentar na vara.
No teraz zakończymy ten film, bo no jeśli wam się film spodobał, nie zapomnijcie o łapce do góry, bo jak dobijemy piętnaście łapek do góry pod tym filmem, wtedy idziemy znowu na rybki. No i pamiętajcie, daily od dzisiaj do niedzieli. No nie od dzisiaj, po prostu daily do niedzieli będzie. No i jeśli wam się film spodobał, wtedy zostawcie subika, bo wiecie co, na super subskrypcji robi, ro, robię. No i jeszcze nie zapomnijcie wbić na kanał Kubiksal.
Kubik.
Na głowę jest jego.
No i koniec tego odcinka. Nara!